Manewr wyprzedzania, który zmienił historię Formuły 1. Siódma runda sezonu 2025 w Królowej Motorsportu zostanie rozegrana na torze Imola. Włoski obiekt jednoznacznie kojarzy się z Ayrtonem Senną i czarną kartą z roku 94. Jednak 12 lat wcześniej, także w regionie Emilia-Romagna, mieliśmy do czynienia z niemalże hollywoodzkim scenariuszem. Wówczas w wyścigu niezagrożenie prowadził duet Ferrari, Gilles Villeneuve przed Didierem Pironim. W obliczu braku konkurencji bolidy miały dojechać w niezmienionej kolejności. Jednak to nie odpowiadało Pironiemu, który na ostatnim okrążeniu wyprzedził zespołowego kolegę. Villeneuve ze zdradą nie mógł się pogodzić i poprzysiągł sobie, że już nigdy nie odezwie się do Pironiego. O zgrozo obietnicę zrealizował. Już w następnej rundzie o Grand Prix Belgii, chcąc postawić na swoim, Kanadyjczyk jechał szaleńczo już od pierwszego kółka. Niestety przeliczył się, ulegając w kwalifikacjach poważnemu wypadkowi, który zakończył jego życie. W tym samym sezonie podobnemu wypadkowi uległ Pironi, który jednak miał więcej szczęścia. Niestety w wyniku wypadku i jego kariera w Formule 1 dobiegła końca.